Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i zapraszam Was na odcinek z serii Ghost of Tsushima, w którym uciszymy szepty pośród lasów i ukończymy wyzwalanie farm na Izuharze. Ostatnią farmę wyzwoliliśmy w poprzednim odcinku, zaraz obok questa pobocznego, więc doszedłem do wniosku, że jest to przeznaczenie i tam się właśnie udam, żeby posłuchać szeptów pośród lasu. Czy to jest daleko? To jest daleko. 200 metrów to jest bardzo daleka odległość, także tutaj Kage Uber.
お前がいてよ か っ
Czy jak powiem Uber Kage, to <laughs> będzie to źle brzmiało? Jak wielki cień. Dobra, no prowadź mnie, złota wilgo. Nawet prosto leci, jak nie ona. Dzisiaj wszystko się sprzysięgło, żeby mi pomóc. <laughs> Po tym jak kaszaniłem ostatni ten odcinek.
どうかお戻りを。この森には侍の怨霊が住み着 いております。
Duchy samurajów żądnych zemsty nawiedzają las. No.
た。なぜざれ言を語る。
本当です。ここはかつて野営でしたが、今やこの森に入った者は二度と戻りません。
戦の最中だ。人も消えよう。
ここは猛虎さえ忌み嫌う森。ぜひ夜までお待ちあれ。怨霊どもがさまよっておりますので。
朝には怨霊の話を聞かせずに済むようになるぞ。
心からそう願っております。
No okej. Trochę mi się przestał podobać ten quest. <laughs> O, dlaczego tu musi być klimat jak w horrorze? Czy mogę włączyć gdzieś dzień w tym questie?
朽ちた民家。
Ktoś tu mieszkał. Co ty nie powiesz?
無人だ。
Przeczytaj zwój. Jestem już zmęczony. Każdej nocy słyszę jej głosy. Czasami szepty zdaje się przynosić odległy wiatr. Są ledwo słyszalne przez kilka krótkich chwil, ale czasem nawiedzają mnie znikąd i budzą w środku nocy. Wtedy zaczyna mi walić serce, a oddech staje się płytki, jakby ktoś zrzucił na mnie ogromny ciężar. Tej nocy nie będę spać. Pójdę za szeptami. Dowiem się, co takiego chcą mi przekazać.
O, ale super. I tu jeszcze są dwa zwoje. O. Las Yagata istniał na długo przed moimi narodzinami i będzie trwał wiele lat po tym, kiedy odejdę z tego świata. Legenda głosi, że w każdym drzewie tkwi dusza samuraja, który poległ w obronie wyspy. Chyba słyszę szepty. Czy wzywają pomocy, błagają o zapłatę za ich poświęcenie? A może samurajowie próbują nas przed czymś ostrzec i by obronić nawet zza grobu? No dobra, to było nawet takie znośne.
森の世話役は奇妙な音を聞き、姿を消した。
Zapal lampiony, napraw kapliczkę. Złóż ofiarę kami i coś tam dalej. Opiekun słyszał nocą dziwne dźwięki, a potem zaginął. Czy coś tu jeszcze mogę w tym domku zrobić? Chyba nie. Wejdźmy ten domek. Odwlekam chwilę, kiedy będę musiał od niego odejść. O. No i dobra, są jakieś lampiony. Jak to się przedstawia na mapie? Dość duży region. Las Yagata, może tam bardziej na północ trzeba by było iść. To tak wygląda. Gdzie tu jest północ? Szukaj duchów w lesie. Dzięki, dzięki. Właśnie to mi było potrzebne.
鋭利な切り口ではあるが、腕はあまり良くない。
Mhm.
ムクロだ。作り話ではないということか。
Coś jeszcze tu znajdę? Chyba nie. To co dalej na północ? Próbujmy. Tu jest jakaś ścieżka i to mnie zastanawia, że pewnie tam trzeba się udać. Znaleźliśmy trupa po drodze, więc chyba kierunek mam niezły. Czy tam coś wisi na drzewach?
焚き火。
To chyba nie jarzębina.
人がおったようだ。人を追い払うための仕掛けか。
No, na razie robi dobrą robotę.
死んだばかりだ。犯人は近いぞ。
No, zabójca jest blisko. Zaraz wyskoczy na mnie pewnie. O, są ślady.
こっちへ行ったな。
Ktoś tędy pobiegł. Dobra, czyli mamy do czynienia po prostu z człowiekiem, także to już duchy nie zostawiają śladów. O, nie, to było tylko podążaj za śladami dalej. Dobra, te ulęgałki na drzewach znalazłem wcześniej, także już... O. Chłopaki się magicznie zrespawnowali.
ああ、今じゃ猛虎も避けるからな。
A, tam są chłopaki jeszcze. Czy ja dałbym radę ich tu obejść w ten sposób? O, pyk. Pyk. Po cichutku. Kosa w plecy. Temu panu trzeba sprezentować to samo. Pyk. Cichaj was. Po prostu chłop się przesunął dosłownie w najgorszym możliwym momencie, jak już wcisnąłem ten trójkąt. O. Jedziemy. Bęk, raz.
己ら
Dwa. Trzy. Nara.
これで落着だ。あの男に顛末を教えてやろう。
No i git. Nie było się czego bać.
まさか生きておいでとは。
No gościu, jak ja bym miał nie przetrwać. Nerwy ze stali.
これからはこう語 るが よい。
Siła spokojnie, inni się boją.
かつて神の森を汚す悪しき賊がいた。しかしその地を守る怨霊の怒りを買うことになり、境井家の生き残りが怨霊の頼みを聞いた。
そして森から賊を一掃し、怨霊は成仏することができた。良き話です。怨霊が森を守るためあなたを導いたのでしょう。
Nasza legenda rośnie. Mściwy strażnik. Więcej hartu ducha, dobrze. Więcej HP, też dobrze.
Talizman podwójnego zniszczenia. O proszę. Bomby dymne odnawiają 25% zdrowia. I będzie coś do odbioru przy drzewie. Fajnie, nie powiem. Okej, chciałbym teraz pacnąć obydwie te farmy, które jeszcze nam zostały na radarze. Czy ja mogę się tutaj przenieść? Bo chyba tutaj będzie najbliżej. Na wioskę Furuta. Ta, ja pamiętam tą wioskę, jak ją wyzwalałem. To uff, PTSD na całe życie. Halo Kage. Ty nie jesteś Kage, ty jesteś Kage.
生きてる。
Dobra, jesteśmy na farmie, wjeżdżamy. Zaczynamy na grubo. Nie? Chyba ten kolega by go zauważył. Jednak nie będzie na grubo. Dobra, typie, ty się prosi. Co mnie trolują?
Чи харав уу?
Ciutko.
Тэнд вэ?
Kurczę, oni aż się proszą o serię.
Тэр тэнд байгаа юу?
Chyba ktoś tam drugi dmie w róg. Dobra, ale dopóki mnie nie widzą, to więzienie jest bezpieczne, a to jest najważniejsze. Oni tu się mogą sobie pokrzyczeć, pobiegać. Nic z tego nie wyniknie. Teraz ten dmie w róg, no. Co za baton. Dobrze się bawicie? Ja mam jeszcze trochę tych strzał.
Сум шугнах шиг болсон. Юм алгадаа. Мадаа наадха.
Co za baton się schylił. Tak, tak.
Сум биш байсан юм бол тэр мөн байж тарлаа.
Trzeba to było od początku tak zrobić.
I było tak dąć w ten róg? Hatfu po prostu na nich.
待たせてしまったな。
Nie mogli współpracować.
ありがとう ございました。
Nie mogliśmy tego zrobić ładnie.
道中気をつけよ。
Nie.
猛虎だらけだ。
Git. Tu powolutku, po cichutku. Nie odwrócisz się teraz. Bardzo dobrze. Jak wygląda sytuacja tutaj? No lepiej byłoby podejść tam od strony tego domu, bo będę zawsze jakoś tam lepiej ukryty. Czy tu mogę tak przemknąć? O, pyk. To jeszcze zbiorę. W którą stronę ty jesteś odwrócony? Nie w moją. Dobrze. Tak trzymaj. Bęk. 3 strzały. To jest to, czego potrzebowałem. Ten to się tutaj aż prosi o kosę w plecy. Git, zostało ich tam 3. Czy ja tu wejdę jakoś na ten budynek? Pięknie.
надаа энэ дайсан хамаагүй сүржигнээд бай.
Teraz zrobimy to w ten sposób. Pyk. Pyk. I pyk. O! Nawet nieźle to wyszło. Muszę się sam pochwalić, bo mnie nie ma kto pochwalić.
縄をほどいてください。
動くな。
ありがとうございます。
To dopiero początek, gościu.
もう安全だ。
Jeszcze 2 kolegów twoich muszę uratować.
弓は賊に奪われた。
Idziemy.
網は猛虎に奪。
No, tamten się wystawia ładnie. Więc mu na to pozwólmy. Bęk. O, zauważyli go? Nie no, sokole oczy. Weź wyjdź tutaj na ten zawalony dom.
No, wyłaź tu wyżej. Rozejrzymy się jak w asasynie. No, a możesz tu zejść tak delikatnie tylko, żeby nie skoczyć na ten głupi ryj. Jedziemy z serią. Bęk. Raz. Bęk. Dwa. To tyle? Nie krzycz. I pyk. Ktoś jeszcze tu jest? Chyba nie. Miałem nadzieję, że będzie jednak ta... No, nie ten guzik <laughs> zdecydowanie.
逃がしてやる。
Miałem nadzieję, że będzie jednak trzech typów serii zabójstw, no ale jak się nie ma, co się lubi, to się bierze, co popadnie.
やっと自由だ。
道中気をつけよ。
No, dawaj. Kończymy ten dialog. I co? Pewnie tam gdzieś będzie ostatni jeniec. Tak, tam się świecą chłopaki na czerwono. Oby jest też pieseł. O, tak mi się właśnie wydawało, że coś tu mignęło. Jak to wygląda? Właśnie nie jestem przekonany, czy ta trawa mnie kryje.
Чи харав уу? Чи юу харсан?
Chyba nie.
Юу ч биш бололтой. Тийм бол яах вэ?
Ten gościu idzie tutaj.
Саке айрагнаас дээр байж. Чи харав уу?
Dobrze, że w momencie, jak on mnie zauważa, to on nie krzyczy po pomoc, tylko próbuje solo coś działać. O, pieseł wyczuł, że jest na celowniku. Czy ta strzała przeszła przez tego psa?
Тэнд байна. Яахлаарэ бидний хэн ч хардаггүй билээ.
I skończyły się strzały. Co za cyrk. No, dostał dzidę w oko i to tyle.
Kurczę, ten akurat tutaj zakręcił, no. Idź tam z powrotem. Czy ja tu mogę wyjść na dach? No, dobra, git. To panu dziękujemy. Serio? Piesku.
待たせてしまったな。
Dobra. Wioska wolna.
祈りが通じたようです。
もう安全だ。
街道は万兵だらけだ。
Okay, myślałem, że znowu będzie animacja, jak śpimy razem z Kage, ale jednak nie. Zaskoczyli mnie, bo w tym mieliśmy odpoczynek w domku. I co? Chciałbym jeszcze machnąć tą ostatnią farmę, która nam została na mapie. Także lecimy na speedzie. Mongolskie orły. Tak mi się właśnie wydawało. Mongołowie widzą wszystko z powietrza. Jeśli ich orzeł cię dostrzeże, zaalarmuje pobliskich wrogów. No, wyciągnij ten łuk i strzelaj, póki to wszystko stoi tu w miejscu. No, 2 na 3, tak myślałem. Tak myślałem właśnie, że zaliczy i człowieka, i orła jako zadanie obrażeń. Tak to zrobiłem poprzednio.
Нэг юм харсан.
Gość tak chyba był nie do końca przekonany, czy już się pali, czy jeszcze nie. Mogę tu przeskoczyć i zabrać tu ten. Nie ma skóry z orła? To trochę lipa. Dobra, idziemy tu. Tak. On jest do mnie plecami szybko. Dawaj, dawaj. Szybko, Jin.
Энэ өвдөх болно.
O, teraz to już lipa. Ale może...
Чамаа!
Dobra, on tu sobie pokrzyczał. Ten chłop tam poszedł dalej.
Pyk. On tu wraca. No właśnie, tego się bałem. Tak w drzwi chciałem, żeby siadł. Co za dzięcioł! No, a ten na chillu pilnuje drzwi. Dobrze, gościu. 10 na 10 w pilnowaniu drzwi. Len, ratujemy typa.
動くな。
Ilu ich tu jest? Oto jest pytanie.
まだ生きてる。ありがとうございます。
安全なところへ。抜かるでないぞ。
Trzech. Czyli już tylko dwóch do uratowania. No, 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 dawaj, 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 dawaj. Czy tam jest sokół? Czy tu jest drugi sokół? I wycofka. O, chyba się dobrze złożyło. Tak. Chyba mam plan. Zrobimy. Teraz tamten gość jak będzie wracał, to powinien zauważyć tego trupa. Albo mogę do tego po prostu nie dopuścić. Plan się zmienia. <laughs> Chciałbym tak jak Jin umieć edytować swój tor skoku w locie. Będzie siądzie seria? Przez chwilę siadłaby. Dawaj za nim szybko, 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 szybko. Pyk. Git. Nikt mnie nie widział. Okej. Tu już chyba nikogo nie ma z tego, co mi się wydaje. Mogę wziąć tą amunicję. Tak, 8 strzał, ale będziemy szaleć.
逃がしてやる。
Te sokoły będą moje.
ああ、助かった。あ りが とうございます。
A może by je podpalić?
もう安全だ。
Tak mi teraz wpadło do głowy.
も感じない。
Mam nadzieję, że mi PETA nie zbojkotuje materiału. Tam jest jeden. Trzeba by się schować w tej trawie. Tak, pyk. Dobra, nie będę odwalał.
Mam nadzieję, że jedna strzała wystarczy. Ten z bani i jeszcze jest ten drugi. No. Tak trochę dziwnie ląduje, no ale niech mu będzie. Nie wiem, czy to było dwa razy headshot, ale powiedzmy, że tak. Ten jest chyba w hełmie, prawda?
Юм алгаа. Нэг хүн сум тавилаа.
On mnie nie widział, prawda?
Тэгсэн хүнийг нь олж ир хараал идсэн самурай болж таарлаа.
No, i mu się tylko wydawało, że wie, gdzie jestem. Okay, sokoły wyeliminowane. Mogę się tu zakraść trochę tak. O, pyk. Nara. Co za troll!
Нэг харваач байна.
Jak się odwrócił!
Сум тэр авааснаас ирсэн. Тэнд байна. Яг уу.
Będzie machał główką.
Биднийг холоо загнахаар шийд. Ямар ч улмар алга. Сум уу да. Нэг хүн бидэн лүү хараад байна. Сум шунгинах шиг болсон. Юу ч алга даа. Юу ч биш байжээ.
O, <laughs> typie.
Тэнд байна.
<laughs> Ty to zapracowałeś na tą kosę. Gdzie ten trzeci? Spoko, już idę, gościu, po ciebie. Tylko <laughs> miałem problem z typem, który denerwował snajpera.
待たせてしまったな。
村の恩人だ。
鍵は持ち去られてしまったか。
はっ、鍵なんて欲しけりゃくれてやる。吾作の鎧なんて昔話ですからね。
鎧は作り話だと？
もちろん、鍵は差し上げますので確かめてみられては。
Okej, wioska wyzwolona. Ostatnia, także jestem ciekaw, czy zobaczymy jakąś informację o tym, co dalej. Czy się Khotun Han zdenerwował.
このままじゃ間違いなく病になるよ。
Nie ma żadnej informacji na razie. No cóż, może jak zacznę jeździć po nowej mapie, to coś się nam ujawni. Ale może właśnie otworzę mapę. Coś się zadzieje? Chyba nie. No nic, dobra, zobaczymy w następnym odcinku, do którego bardzo gorąco zapraszam. Serdecznie dziękuję za oglądanie moich zmagań w tym odcinku, a na razie to tyle, także oby do zobaczenia.